Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a dzisiaj mamy dzień trzydziesty szósty szukania karty Momentum. Więc co, wygrał numer jeden, napisała Zuzanna Pod i Mixalina. Reszta była różna, <laughs> bardzo dużo komentarzy było, ale o różnych numerach. Więc zobaczmy. Oj, <laughs> weźmy sobie stąd. Okafor, Jun, Ricardo Pepi, Magician McAllister. Tu już widzieliśmy kartę Fans Favorite, Greenwood i Eldis, Noah Lang, fajna karta. No ale cóż, nie szukamy tego. Tu rzucamy z szobo i szukamy dalej karty Momentum. Zostaw łapkę w górę. Cześć.